Czemu los zawiesz złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz Jestem wolna, ty też Jesteś sam Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz Kogo nasza miłość chodzi Tylko Cię wiem

że tobie i mnie nam obojgu jest źle z tą miłością co przyszła nieproszona i zatruwa nam dni i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona nie myśl nic nie mów nic to nic nie pomoże kogo krzywdzisz gdy kryjesz się z tym kogo nasza miłość godi tylko ciebie i mnie Komu nasza miłość zaszkodzi, tylko Tobie i mnie, komu oczy łzami Tylko Tobie i mnie, kogo nasza miłość zabije, tylko Ciebie i mnie. Gdybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, jak chcę wyrwać uczuć twych wyznanie. Czy mam pierwsza dać znak, czy odwagi ci brak, by ratować dwa serca zakochane? Jeśli niebo nas czeka, to weźmy niebo.